Cześć, tu Dominika i Tomek, razem od liceum, a teraz razem w drodze w Toyocie Land Cruiser. Po dwudziestu latach w biurach zamieniliśmy korporacyjne życie na offroad, górskie szlaki i dziką przyrodę. W tym roku spędziliśmy trzy miesiące włócząc się po Bałkanach i odkrywając ich mało znane, lecz piękne miejsca. Jeżeli marzycie o tym samym, subskrybujcie nasz kanał i ruszajcie z nami w nieznane.
W niniejszym odcinku zapraszamy do Parku Narodowego Korab-Koritnik w Albanii. To jest przygoda, która wydarzyła się dosłownie na skraju przepaści w górach Korab. To mogło się źle dla nas skończyć.
Ja jestem spękana. Czy to wygląda, wygląda strasznie?
Tak.
Co?
To wygląda strasznie.
Czy się chce tam jechać?
Planowaliśmy dojechać starą, ikoniczną drogą do jeziora Grame, ukrytego głęboko w górach. Ale czasami droga nie chce być pokonana, czasami stawia opór. Czy uda nam się go pokonać? Na początku droga nie wyglądała źle. Jedziemy szutrową drogą przez górskie wioski.
Kochani, dzisiaj jest piętnastego sierpnia i w rocznicę cudu nad Wisłą chcemy zrobić taki nasz mały cud, czyli przejechać trudną drogą offroadową, taką ikoniczną, tej albańską, z miejscowości Preszkopi do, nad jeziorko Grame. I e, duży fragment tej drogi prowadzi taką wyżłobioną, wąską drogą nad przepaścią, a droga jest wyżłobiona w zboczu góry. Mamy nadzieję, że sobie jakoś damy radę z tą trasą.
Jest wąska i kamienista. Jak pada deszcz, to nie wolno jechać. Ale nie pada, więc idziemy.
I pewnie latają sępy nad nią.
Jakie sępy?
Czatują na tych offroadowców, którym się nie udało.
Nie ma tam żadnych sępów. Możemy się założyć, że nie ma żadnych sępów.
No, zobaczymy.
Zamiast sępów spotkaliśmy tutka. Myśleliśmy, że to dobry znak. Na pierwszy rzut oka droga wydawała się łatwa. Żwir, kilka kolejni, nic co mogłoby nas zatrzymać. Ale z każdym metrem zmieniała się na naszych oczach. Kamienie pod kołami stawały się coraz luźniejsze, a serce zaczynało bić szybciej. Może to nie jest takie proste, jak nam się wydawało?
Nie zmagam z trudnościami terenu, wykręcając nad przepaścią. Mamy przed sobą dość stromy podjazd. Muszę jechać na drugim biegu, na reduktorze. A jedź, jedę spokojnie.
Ale buciki daje radę.
Obyśmy my dali radę.
Zdecydowaliśmy się puścić drona, a ja wpadam w hiperfokus przed jazdą po takiej drodze.
Ja jadę wolno. Jadę blisko ściany.
Ja się nie patrzę na drogę, patrzę się tylko na drona.
Tak, bardzo dobrze. Nie no, to jest proste, tylko muszę się trzymać prawej strony. Tak? Dobrze, że masz taką zdolną żonkę. Potrafi jeździć nad przepaścią. Prawda, cyka się trochę, ale tak naprawdę to jest proste, no. Byle się trzymać prawej strony.
Powiem tak, trzymaj się prawej strony.
<laughs> No i właśnie, wydaje mi się, że to jest jedyna...
Bo tutaj błąd, to już jesteśmy niestety
No to, to jest, jedziemy w... <laughs> ślizgiem w dół.
martwi. Nie ślizg.
No ślizgiem.
To, to nie jest ślizg.
Taki... To wygląda przerażająco stąd. Ja nie potrzebuję drona. Jestem spękana.
Jedyneczka.
Tu jest wąsko, Pyśku.
Więc jedź pomalutku.
Super pomalutku.
Dobra, właśnie teraz zatrzymaj tutaj.
Z tym To może wyrównam, co? Bo to jako chcesz, żeby wylądował.
Ja jestem spękana. Czy to wygląda, wygląda strasznie?
Tak.
Co?
To wygląda strasznie.
Krzysiek, chcemy tam jechać?
No je-, jedziemy.
Może sprawdzisz, co?
Co mam sprawdzić? To chyba jest, Pisiaczku, ten kawałek.
Nie, wygląda strasznie. Jestem spękana.
To co, nie, nie jedziemy?
Nie wiem, spra- sprawdź, czy to... Może to nie tylko tak wygląda, co?
Dobrze, to ja się przejdę.
W naszych głowach narasta pytanie, co zrobić? Zaryzykować? A może jednak zawrócić? Czy jest to wyzwanie, czy już szaleństwo? W głowie mam milion myśli. Czy stawiamy wszystko na jedną kartę? Mam wątpliwości.
No, bardzo mi przykro, ale będziemy się musieli cofnąć, zawrócić do tej trasy. Stoimy tam. Tam na szczęście jest szeroko, będę mógł ten manewr wykonać. Nawet nad przepaścią, bo tutaj się obsunął teren i zamiast drogi dla samochodów jest taka ścieżka mała dla pieszych i dla kóz i owiec. Jakbyśmy to przejechali, to dalej byłoby znowu pięknie. No ale już niestety nie pojedziemy dalej. Także ikoniczna trasa skończyła się nad przepaścią w miejscu, gdzie się obsunął teren. O, zobaczcie, dalej jest znowu super. Może ten teren kiedyś wyczyszczą i będziecie tutaj mogli pojechać. Nam się nie udało. Musimy zawrócić.
I tak, zawróciliśmy. Nie ze strachu, ale z rozsądku. Przygoda nie oznacza lekkomyślności. Oznacza znajomość swoich granic i szacunek do drogi i życia. Tak, ta droga nas pokonała. Ale wiecie co? Czasami to, co naprawdę się liczy, to co wynosimy z porażek. Czasami cofnięcie to najlepsze wyjście. To właśnie zrozumienie, kiedy odpuścić. A wy? Kiedy ostatni raz stanęliście przed wyzwaniem na drodze, które zmusiło was do zmiany planów? Chętnie poznamy wasze historie. Czekamy na nie w komentarzach.